Siemano, z tej strony Mc Adi. Jesteśmy właśnie na Górniaku, siedzimy sobie na ławce. A więc tak, słuchajcie, niedługo, wkrótce pojawią się na YouTubie moje dwa najnowsze traki nagrane w profesjonalnym studio, więc zapraszam wszystkich do odsłuchu. A co do Bonzo Tigera, szkoda mi słów na niego, ponieważ dla mnie to jest, tak jak było we freestylu, dla mnie to jest tempa pizda i w ogóle byłem tylko tam, żeby po prostu zrobić sobie z niego ostre jaja. Cieszę się, że niektórym to się spodobało, że pomagacie mi się trochę wypromować, bo dzięki takiemu debilowi, no może troszeczkę zasłynę, może nie. Mam nadzieję, że tak, no bo lubię to robić, to co robię. A poza tym to co? Myślę, że się uda, wszystko będzie wszystko fajnie i będę się starał nagrywać coraz więcej, żebyście mieli czego słuchać, żeby no może trochę mnie polubić, może jakieś spotkanie kiedyś tam zorganizuję, nawet może nie kiedyś, może w najbliższym czasie nawet to zrobię, tylko po prostu muszą być finanse, no niestety finanse, finanse. No i co? No i co? Pozdrawiam, Mc Adi, yo!
Zawsze razem.